Witam serdecznie, cześć. Chrysler P T Cruiser jeden sześć. Będziemy dzisiaj wymieniać poduszkę silnika górną, bo lekutko się zużyła. Także gołym okiem widać, że trzeba ją wymienić. Także bierzemy się za robotę. Poduszka silnika trzyma cały silnik. Wiadomo, że po wyjęciu poduszki silnik nam poleci w dół. Musimy sobie go podeprzeć delikatnie podnośnikiem, klockiem, co tam mamy pod ręką, żeby tylko stał w miejscu i cały ciężar, żeby nam nie wpadł na dół. Także jest to zabezpieczone zwykłym podnośnikiem i idziemy na górę kręcić. Kręcimy te dwie śruby piętnastką tutaj. Raz, dwa. Śruby wyjęte. Do odkręcenia tej śruby będzie potrzebna nam osiemnastka. Kręcimy, wyjmujemy i możemy brać do ręki wszystko. O, wysuwamy sobie stąd i mamy gada w całości. Zawsze możemy go porównać, czy wszystko jest ok. Wielkość, wymiar, żeby się zgadzało. Za chwilę przełożymy to tutaj. Śruby dokręcamy takim imbusem, bo wiadomo, takie są śrubeczki. Po prostu przekładamy z tamtego do tego i to ustrojstwo odkręcić tą śrubą i przełożymy to z powrotem tu. Jak widzimy, znaczek Chryslera, oryginał, czyli dwa tysiące czwarty rok, a teraz jest dwa tysiące dwudziesty trzeci. No, można w końcu wymienić, trochę przebiegu jest, a tak to wygląda na żywo. Skoro jest gotowe i wszystko przełożone, pchamy to z powrotem. Śrubki, jak widać, zapakowałem na swoje miejsce. Kolejna trzecia śruba. Pokazuję, udowadniam, że wszystkie moje śrubki są wiecznie wysmarowane. Traktuję zasadę: nie posmarujesz, nie pojedziesz. Łatwiej się potem odkręca. Kręcimy śrubeczki, dwie i tą trzecią, i zaraz będzie gotowe. Podnośnik wyciągamy, zabieramy.
Próba, poduszka trzyma. Trzy śruby górne, jedna boczna, plus podnośnik na chwilę podłożyć. dwadzieścia minut z myciem rąk i wszyscy są zadowoleni. Także jeden sześć Chrysler P T Cruiser. Dziękuję, pozdrawiam, do widzenia.